Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. W ostatnim czasie zrobiło się głośno o powrocie Gamrota do KSW i jego walce z Saladinem Parnassem, więc dzisiaj o takiej potencjalnej walce troszeczkę pogadamy. Jak wiecie, Mateusz Gamrot początkowo chciał zrobić sobie przerwę od walk i na jakiś czas odwiesić rękawice na kołku. Miał wystartować chyba w zawodach grapplingowych, jak dobrze pamiętam, ale też chciał sobie zrobić dłuższą przerwę, skupić się na życiu prywatnym, rodzinnym, ale nie wykluczał powrotu do KSW. Natomiast mówił, że kontrakt z KSW wypełnił i zawodnikiem tej federacji już nie jest, a pasy dwóch kategorii wakuje. Nie spodobało się to federacji KSW, wiadomo, że wakat pasa nie jest niczym miłym w momencie, kiedy masz wyczyszczone dwie dywizje, a do tego zawodnik mówi, że kontrakt już wygasł i nie wyklucza przejścia do UFC. Od tego tak naprawdę konflikt z KSW się rozpoczął i każda ze stron próbowała udowodnić swoje racje. Nawet jeśli kontrakt został wypełniony w ilości stoczonych walk i czasu, który tam obowiązywał, no to Gamrot nadal jest pełnoprawnym mistrzem przynajmniej jednej kategorii, tak? W tym przypadku kategorii piórkowej, no a w tym momencie KSW może sobie ten kontrakt wydłużyć, więc jeśli Mateusz kiedykolwiek chciał przejść do UFC, no to trzeba było unikać walki o pas, bądź otwarcie mówić o tym, jak Janek Błachowicz, Karolina Kowalkiewicz czy Michał Materla, który też tą klauzulę UFC posiadał. Chociaż Ariane Lipski nie miała problemu z tym, aby dogadać się z KSW i gdyby federacja zdecydowała się zapłacić więcej, to nadal byśmy Ariane w KSW oglądali i pewnie to samo jest w przypadku Mateusza Gamrota. Gamrot jak najbardziej jest zawodnikiem, który w UFC by się odnalazł i to całkiem dobrze, tylko niestety nie jest zawodnikiem wagi ciężkiej, żeby z marszu dostać angaż, tak? Tylko musi, tak jak i Mateusz Rębecki, wyczekać ten dany moment, jakieś zastępstwo, być może jakiś wylot zawodnika, ale to wiąże się z długim czekaniem, a brak startów na pewno mu w niczym nie pomoże, więc pomimo, że przerwa miała być dłuższa, no to już pojawiły się pomysły, aby wrócić. KSW też wyszło z ciekawą propozycją walki z Saladinem. Wiadomo, że KSW ma dwie głowy, każdy z właścicieli ma pewnie inne zdanie, ale jeden z właścicieli zaproponował, że jeśli tutaj Mateusz powróciłby do KSW i wygrałby z Saladinem, no to nie będą robili mu kłopotu i do UFC go wypuszczą, więc Mateusz też jest tego świadomy, że z KSW się może wykłócać bardzo długo, ale to raczej do niczego dobrego nie doprowadzi, więc najrozsądniej będzie wziąć tą walkę, bo czy przejdzie do UFC, czy zostanie w KSW, to zawsze ten Parnasse będzie mu oferowany, tak? Zwłaszcza że Mateusz zdobył pas wagi piórkowej.
Ja rozumiem, że Mateusz Gamrot bez powodu walki z Kleberem nie brał i pewnie chciał przejść do UFC jako podwójny mistrz KSW, więc ten raz chciał się poświęcić i zbić troszeczkę więcej kilogramów. Tylko no tutaj Salahdine Parnasse chyba nadal jest przedstawiany jako tymczasowy mistrz. Norman Parke chyba już tym mistrzem wagi lekkiej został, więc Federacja KSW nadal uważa Mateusza Gamrota jako pełnoprawnego mistrza wagi piórkowej, więc w tym wypadku w powrocie nie pozostaje nic innego, jak zmierzyć się z tymczasowym mistrzem. Ja bym na miejscu Mateusza Gamrota brał trzecią walkę z Normanem i chciałbym ponownie zdobyć pas wagi lekkiej. Dopiero w kolejnej walce można byłoby się podjąć Saladina ze względu na to, że stałby się pełnoprawnym mistrzem z racji wyboru kategorii przez Gamrota. No i oczywiście Gamrot odzyskałby pas, więc można byłoby zaprosić Francuza do wagi lekkiej. Walka wtedy odbyłaby się jako super fight, ale jednak w głównej roli z mistrzami danych dywizji. Tylko no w tym momencie byliby pokrzywdzeni inni zawodnicy, tacy jak Musajew czy Ziółkowski, którzy czekają na walkę o pas, więc zamiast stopować wagę lekką, można byłoby zrobić tak, jak proponuje KSW, czyli zrobić tą walkę w wadze piórkowej, gdzie poza Torresem nie ma innego zawodnika, więc w tej kategorii Mateusz Gamrot przydałby się najbardziej, tylko szanse na zwycięstwo w wadze piórkowej Mateusz miałby mniejsze niż w wadze lekkiej i o ile w pojedynku z Kleberem mógł zaryzykować, bo był od niego dużo większym zawodnikiem, tak z Parnassem byłby to wyrównany pojedynek pod względem gabarytów, nie? Oczywiście też jest taka opcja walki w catchweighcie, której KSW chyba nie bierze w ogóle pod uwagę. Zrozumiałbym to, gdyby KSW od zawsze skupiało się na kategoriach i super fightów by nie robili, wtedy nawet bym to poparł. Ja, jak wiecie, zawsze mam jakieś ale do super fightów, nie podoba mi się pomysł takich pojedynków, zwłaszcza jeśli biją się w nim dwaj mistrzowie, a później mają zamiar wrócić do swoich kategorii i bronić pasa w momencie, kiedy ten pas wirtualnie już stracili. Więc też super fightów nie popieram, ale skoro w ostatnim czasie praktycznie na każdej gali był super fight i to w dodatku w śmiesznym limicie umownym, bo Mamed z Narkunem jako mistrzowie KSW zamiast spotkać się gdzieś w pośrodku powalczyli w 82 kg, w grę nie wchodził żaden pas, natomiast Mamed poczuł, że go stracił, więc go też zwakował, ale z Askamem było to samo, też kilogram różnicy, a wydaje mi się, że w tym wypadku chodzi o nic innego, jak po prostu o pokazanie miejsca w szeregu Mateuszowi i pewnie też o to chodzi, aby sprawić, aby też Parnasse miał więcej szans na wygraną, bo jeśli Gamer przegra, to zostanie w KSW, a o to przecież tutaj chodzi, nie? Wiadomo, że federacja buduje zawodników, ale w pewnym momencie musi zawrócić zawodnika z drogi, która kieruje go do UFC, Bo nie po to KSW inwestuje kasę, aby później UFC z tego zawodnika korzystało, więc rozumiem tutaj KSW, ale też rozumiem Gamrota, który mierzy zawsze wysoko, dlatego jedyną rozsądną opcją jest zrobienie takiej, powiedzmy, pożegnalnej walki, tylko ja bym tutaj brał głośniejszą, ciekawszą i może łatwiejszą walkę z Normanem, tak, niż katowałbym się tutaj zbijaniem wagi do kategorii piórkowej, ale myślę, że więcej do wyjaśnienia mają sobie z Normanem, ale nie ma co ukrywać, walka Gamrot-Parnasse jest walką na kosmicznie wysokim poziomie, więc też chciałbym ją zobaczyć, ale wydaje mi się, że w innym wydaniu niż walka o pas na dystansie 5 rund nie jest po prostu możliwa. Salahdine pewnie też mógłby powalczyć w wadze lekkiej, tylko dla niego też lepiej jest powalczyć o pas z Normanem niż z Gamrotem o nic, dlatego tak jak mówię, zrobiłbym walkę z Normanem, odzyskałbym pas, a później jako mistrz proponowałbym Saladinowi walkę o drugi pas, no bo póki co tym wakowaniem pasa Gamer tylko troszeczkę namieszał sobie w KSW, no i raczej jeśli myśli tutaj o walce z Saladinem, to przyjdzie mu ciąć do wagi 6-6. Ja nie jestem fanem superfightów, ale gdyby taka walka Gamera z Saladinem odbyła się w catchweighcie do 68 kg, no to też nie miałbym nic przeciwko. Tylko walka o pas to jest 5 rund, a w tym przypadku byłyby tylko 3 rundy, więc dla Gamera jest to lepsza opcja, ale dla kibiców gorsza, tak, bo byśmy krócej taką walkę oglądali. A co wy myślicie o tej sytuacji? Czy czekacie na powrót Gamrota do KSW i z kim byście woleli go zobaczyć? Czy z Normanem, czy z Saladinem, a może Musajewem, czy Marianem Ziółkowskim? Ankieta w prawym górnym rogu, a ja zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of MMA. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się!